O, siemanko, witam was, wjazd na chatę!
Nope.
To nie ten program niestety, ale jest dzisiaj Bookshelf Tour. To, na co czekaliście bardzo długo, bo każdy chciałby wiedzieć, co okoń ma na półce i ja wam to dzisiaj pokażę. Zaczynamy od dołu, a właściwie od książek, które niestety nie zmieściły się na regale. Nie są to wcale smutne książki. Dwie książki, nowa kolekcja. Już wam informowałem, że chcę zbierać, klasyka kryminału. Dalej jest tutaj Kredzierz, którego dobrze znacie. Pole śmierci od Piotra Głuchowskiego, toruńskiego pisarza, który uczył mnie fachu pisania. Cixin Liu, chiński bestseller, trzy tomy, które znacie już z mojego wcześniejszego filmu, na który oczywiście was zapraszam. Od Dawida Waszaka Mroczny Układ. To zdarza się tylko w filmach, dostałem również z popcornem. Popcorn już chyba go nie ma, ale książka czeka na przeczytanie. Jest kasacja Remigiusza Mroza. Dalej jest Kamienne Niebo w dwóch egzemplarzach, bo jeden już pewnie poleciał do kogoś z was. I jest oczywiście ostatni tom Kronik Jaru, zielony tom, trzeci tom, który przyszedł do mnie niedawno. No i narozwalałem, będą się układać. Zejdźmy trochę niżej i powiem wam szczerze, że chyba człowieka można określić po jego regałach i u mnie, u mnie jest trochę porządku, trochę nieporządku. E, są tak, kroniki, kroniki Atopii od czwartej strony, Żniwiarz, któremu patronuje, ambasadoruje, dwa tomy Żniwiarza, Buntowniczka z pustyni, czyli można powiedzieć taka trochę półka z młodzieżówkami. E, I są trzy tomy e, serii pierwszych debiutanckich książek Pauliny Hendel właśnie od Żniwiarza, czyli Strażnik, Łowca i Tropiciel. Fajne post-apo młodzieżowe, możecie sobie śmiało sprawdzać. O matko, to ja będę musiał to sprzątać. Andumenia Przebudzenie, takie moje pierwsze przygody recenzenckie, dostawałem te książki. I Transmisja Marcina Strzyżewskiego, książka mniej znana. Europa jesienią, post-apo, które niedługo się chce brać, więc tak jakoś przypadkiem się tutaj znalazło. Ono wyskoczyło z tej torebki, więc ja ją może sobie tutaj zostawię. I razem z nią pójdę w plenerze czytać. Co tutaj jest? Przegląd końca świata, trzy tomy. Jak wiecie, to była moja chyba jedna z pierwszych recenzji. Rok temu ponad recenzowałem dla was tą książkę. Uważam, że jest to chyba najlepsza książka o zombie moim zdaniem. Też fajna, to może nie do końca dla młodszego czytelnika, ale, ale na pewno godne uwagi o zombiakach książki są to. No i podjeżdżamy ciut wyżej, ciut wyżej, podzielona ta półka jest dość specyficznie, ale tutaj dominuje po prostu jedno wydawnictwo, bo najlepiej jakoś tak mi się to ułożyło po wydawnictwie, a jest to wydawnictwo Sine Qua Non. Ale zanim do tego przejdę, są tutaj cztery książki takie ciut większe, które się wpasowały ładnie. Jest to książka o kawie, której jeszcze nie czytałem. Atlas Lądów Niebyłych. Tą książkę znacie pewnie z Instagrama, bo w środku jest piękna i bogata, fajne ilustracje. Dalej mam tutaj Bestiariusz Słowiański, pierwszy i drugi tom, bo jest rozbity na dwa.
Yy, cóż, no o tym to chyba wiecie, bo był kiedyś live na ten temat. Chłopcy Jakuba Ćwieka, Ślady Jakuba, ale Małeckiego, Anety Jadowskiej Trup na plaży, do którego był book trailer i recenzja tutaj, możecie sobie znaleźć pod przyciskiem i. Wilcza godzina jeszcze do przeczytania, wszyscy patrzyli, nikt nie widział, także recenzowałem. Batmami także dla was recenzowałem. Warkot Jarosława Rybskiego jeszcze nie był recenzowany. Zawisza Czarny Jakuba Ćwieka recenzowany. Drobinki Nieśmiertelności, book trailer i Jakuba Ćwieka, Bestia i Wilk czytają. Ble. Czekają na przeczytanie. Jedziemy wyżej i wyżej. Co my mamy tutaj wyżej? Wyżej mamy półkę taką, można by powiedzieć, słowiańską co nieco. Jest Wróżda Marcina Sindery, o której wam oczywiście opowiadałem. Saga Wiedźmina, wszystkie tomy. Zabijcie mnie w tym momencie, bo czekają na przeczytanie nadal. I wśród nich oczywiście najlepiej wpasowała się Kraina Martwej Ziemi, o której nagadałem wam w przebraniu słowiańskim. Z mieczami robiłem oczywiście recenzję. Dalej kolejny regał. Regał można powiedzieć trochę klasyczny, bo jest tu Hrabia Monte Cristo w obu częściach, którego już przeczytałem i uważam, że jest to do tej pory najlepsza książka, jaką w życiu czytałem. Są Biesy Dostojewskiego, z którymi się męczyłem bardzo długo, bo jest to bardzo trudna literatura. Bracia Karamazow czyta- czekają na przeczytanie. O, ta książka, ona się nie bez przyczyny chowa, bo ona jest taka bardzo niepoprawna i... A jest to Lolita Nabokowa, która również czeka na przeczytanie. Dalej Nabokowa są także wykłady o literaturze i Bułhakowa jest Mistrz i Małgorzata. Jeszcze nie przeczytałem, za co właśnie się ukarałem. Są dwie pozycje Jakuba Żulczyka, Ślepnąc od świateł i jest także znane wam bardzo dobrze Wzgórze Psów. Czeka na przeczytanie, bo trochę widzicie stron tutaj jest zapisanych. Kupiłem w Biedronce. Aha, bardzo dobrą cenę, dwie w jednym. Wyżej moja ulubiona, chyba ulubiona półka, bo najładniej się prezentuje dzięki, głównie dzięki wydawnictwu Rebis, bo ono bardzo dobrze dba o klasyków fantastyki, ale zanim do nich przejdziemy, Roger Żelazny, klasyk gatunku fantastycznego. Co ciekawe, drugi tom wyrwałem na Pyrkonie i był to ostatni chyba egzemplarz, bo jest już ciężko dostać Kroniki Amberu, drugi tom w tym wydaniu. No i cóż, ja dostałem. Jest to świetne wydanie, jest to klasyka. Można powiedzieć, że taka starsza konkurencja dla Gry o Tron. Czy tak jest? Jeszcze nie wiem, bo czasu nie miałem. Dalej jest Duna Franka Herberta, którą też dobrze powinniście kojarzyć. Eee, Philip Dick. Cztery książki aż Philipa Dicka. Ostatnio Inwazja z Ganimedesa, która do mnie dotarła z wydawnictwa także Rebis. Blade Runner, klasyk, film wspaniały, dlatego i książkę postanowiłem sobie przeczytać. Jest Ken Liu, dwa tomy, Królowie Dary, Ściana Burz. No, czeka na przeczytanie niestety. Bardzo ładne także wydanie. O ile to była moja najbardziej ulubiona i najbardziej prześladująca mnie półka, bo skoro ulubiona, to dlaczego jej niestety jeszcze nie ruszyłem? O kurde, w całości jej nie ruszyłem.
I tutaj wyżej połowa, nie połowa, to jest chyba jedna czwarta mojej biblioteczki ze Stephenem Kingiem. I mam tutaj powieść najlepszą, którą mam pod ręką, bo opowiadałem wam o niej w filmie. Jest to Bastion, przeczytany. Są opowiadania, Marzenia i Koszmary od Albatrosu jeszcze w tym wydaniu. E, dalej jest to, które czytałem na akord przez trzy dni, żeby zdążyć na premierę filmu. Zdążyłem, przeczytałem książkę, obejrzałem film. No nie byłem do końca zadowolony, ale w mojej recenzji mogliście o tym usłyszeć. Dalej, Bazar Złych Snów, czyli kolejne opowiadania Stephena Kinga. Ja gdzieś, nie wiem, coś z tymi opowiadaniami jest tak, że ja nie mogę się do nich zabrać, bo chyba dlatego, że po prostu ta przyjemność się za szybko kończy. Zanim się jeszcze dobrze rozkręci, zanim się człowiek wkręci w tą historię, to już się przyjemność z opowiadaniami kończy, więc rzadko po nie sięgam. Jest dalej Doktor Sen, czyli kontynuacja, można by powiedzieć, kultowego już Lśnienia. Miasteczko Salem, także przeczytane pod kopułą, nieprzeczytane. Jest Ręka Mistrza, która też czeka na przeczytanie, bo tutaj właściwie wziąłem książki, które Kinga, których nie przeczytałem, ale u góry są wszystkie przeczytane, a jest to e, Misery, Lśnienie, Carrie i Nocna Zmiana, czyli książki, które tutaj przywiozłem po to, żeby powiedzieć wam o nich w filmie, który się nazywał Jak zacząć przygodę ze Stephenem Kingiem, i tu właśnie trzymam te książki, które są do tego idealne.
Spadnie to.
Jest, udało się. Jesteśmy wyżej na podnośniku o nazwie Fufa. Cała kolekcja, nie będę jej wyciągał, bo wiecie, o jaką kolekcję chodzi. Chodzi oczywiście o Mroczną Wieżę w tym wydaniu, bo to wydanie jest genialne. Miałem kiedyś podejście, no nie do końca mi się podobało, bo jest to zupełnie coś innego, aniżeli to, co wcześniej czytałem Stephena Kinga, ale będę próbował, no bo określane mianem Opus Magnum. Spójrzcie tutaj jeszcze, że coś tutaj upchał, bo już się nie mieszczą niestety. Młodzieżówki też, od czwartej strony Martyny Senator z Otchłani tutaj leży sobie. Najlepsza książka na świecie, którą pożyczyła mi moja koleżanka Dominika, którą pozdrawiam. Nie mam niestety czasu na jej przeczytanie. Teatr Złoczyńców, który też wam recenzowałem. Świetna bardzo książka, gdzie niebo mieni się czerwienią. No skoro niebo mieni się czerwienią, to niech mieni się tam, gdzie jego miejsce, czyli jak najwyżej do nieba. Schodzimy, lecimy na następny regał. Zanim przejdziemy do regału, jest jeszcze tutaj cała kolekcja Lee Childa, którą wam spamowałem, że brakowało mi tomów. Pomogliście mi na Instagramie, za to wam dziękuję. Udało się znaleźć brakujące tomy. Na razie przeczytany pierwszy tom z Jackiem Reacherem, czyli Poziom Śmierci, ale jak widzicie, tomów jest dwadzieścia, czyli to wszystko będę miał zamiar czytać. To jest cała skompletowana jedyna seria, bo mi się bardzo podoba wizualnie.
Czy jest ostrość?
Chyba jest. O! Bym wylał. No a taka to oto żarówka na AliExpress za jedyne trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt.
To, co jest tutaj na dole, to jest to, co okonie robią po godzinach, a okonie po godzinach gierczą w PlayStation od dzieciństwa, z padem urodzony. Ulubione Uncharted, moja ulubiona seria, dlatego wydanie jest takie, a nie inne. Może wam się spodobać, dlatego że ma coś wspólnego z książkami, a bo w edycjach, wydaniach kolekcjonerskich dodawane są takie oto piękne grafiki z gry. A ciut wyżej są komiksy, też graficznie poukładane. Jest Y Ostatni z mężczyzn, który wam mówiłem, że jest to najlepszy komiks, jaki chyba czytałem. Monstressa przeczytana, Zabij albo zgiń nieprzeczytany. Giant Days, coś, coś, dla, coś dla dziewczyn bardziej chyba, bo tutaj dominują postaci kobiece. W ogóle we wszystkich komiksach od Non Stop Comics dominują kobiece postacie. Thorgal na razie dwa tomy, ale to jest uwaga. No nie, to nie jest uwaga, bo imieniny mam w listopadzie, a urodziny w grudniu. Jedziemy wyżej, a wyżej mamy co? No miała to być taka półka horrorku. No i jest Terror Dana Simmonsa, serial już jest. Siłą, bo powinienem sobie to zrobić, bo jeszcze nie przeczytałem. E, Lovecraft, Zgroza w Dunwich i inne przerażające opowieści, czyli opowiadanka, Dracula Stokera, czyli klasyka. To, o czym wam wcześniej mówiłem, Jemisin, to tutaj leżą wszystkie trzy tomy ładnie obok siebie. Dalej jest Gaiman, Amerykańscy Bogowie i Ogień Przebudzenia. Poleciałem najbardziej na okładkę, bo jest ze smokiem, ale jeszcze nie przeczytałem, a już wiem, że drugi tom wyszedł, ale okładka jest drugiego tomu słabsza. I książka, którą już pewnie poznajecie, czyli Modyfikowany Węgiel, Altered Carbon. Serial, no prawie obejrzałem, ledwo dotrwałem. Miałem dla was zrecenzować, ale uważam, że już jest trochę musztarda po obiedzie, bo ten serial no, miał premierę już jakiś czas temu. Ale jeżeli bardzo chcecie, to podzielę się chętnie z wami wnioskami na temat książki i filmów, bo chyba to byłby pierwszy odcinek, w którym trochę bym pohejtował. Nieco wyżej jest kobieca półka tutaj Joanny, więc macie tutaj e, Prawdodziejkę, macie tutaj e, Chloe Lafay, macie Porwaną pieśniarkę, Królewską Talię, Klatkę, Szklany Tron, Olivera Sachsa, mężczyzna, który pomylił swoją żonę z kapeluszem, i Dwór Skrzydeł i Zguby. Więc wiem, że za to na pewno dostanę łapki w górę. Tutaj nie wiem, jakim cudem ten klasyk się nam zapętał, sto lat samotności, które już wam recenzowałem. Malowany człowiek Peter Brett, coś, co już pragnę przeczytać. I jest tutaj Roger Żelazny w wydaniu takim troszeczkę retro, można by powiedzieć, wyrwany gdzieś chyba w jakimś plenerze literackim, chyba w Gdyni. Widzę, że tutaj Trudy Canavan, są dwa tomy. Szóstka Wron, wydawnictwo Mac, Okrutna pieśń Wiktorii, nie wiem, Schwab czy Schwab, mam z tym problem. Marzyciel, Laini Taylor, book trailer, widzieliście pewnie, znacie, mam nadzieję, że znacie, bo fajnie nam wyszedł. I raczej szczęśliwy niż nie, czyli ja, a właściwie Adam Silvera. Roberta Małeckiego już trzy tomy, premierka świeżutka, osiemnastego kwietnia, wspaniały, genialny. No nie mogę tak powiedzieć o sobie, że wspaniały, genialny book trailer, bo ja go robiłem. Ale na pewno warty uwagi, możecie obejrzeć. Moim zdaniem najlepszy, jaki zrobiłem. Jest i toruński kryminalista następny Marcel Woźniak ze swoją powtórką. Marinina, motywy osobiste nieczytane i przeczytany Remigiusz Mróz, Czarna Madonna, moja jedyna książka Remigiusza Mroza, przeczytana i zrecenzowana. A wyżej mamy Pielgrzyma, Zadry Rutkowskiego, Republika Świecidełek. E, dalej jest, proszę bardzo, Sztuka Wojny, klasyk taki, który można sobie przyswoić i do życia, i do ogólnie wielu dziedzin. Jana Parandowskiego Mitologia, to miało służyć jako... To miało służyć jako... Jak się nazywa to słowo? Jako inspiracja, inspiracja do pisania powieści fantastyki, powieści fantazy, do pisania fantastyki ogólnie. Dla mnie Cierpienia młodego Wertera, który również przywiozłem z domu i wam recenzowałem. Faraon Prusa, Boska Komedia, Arystoteles, Historia filozofii. To było chyba akurat przywiezione do zdjęć. A tutaj Tony Halik, tu byłem. Rok osiemdziesiąty czwarty Orwella, Huxley, Nowy Wspaniały Świat, Mechaniczna Pomarańcza, a tu się zapodział Stephen King, Jak pisać pamiętnik rzemieślnika. Ostatnia półka, historia filmu od Edisona do Nolana, bardzo ciężkie, bardzo grube, z dużą ilością obrazków i opisów. Bułhakow, biografia mistrza, która też by mnie zabiła swoją ciężkością. John Fowles, Mag, książka wybitna podobno, którą chcę przeczytać. Droga Królów i Słowa Światłości, to przeczytane, już wam mówiłem, że jest to książka wspaniała. To jest w ogóle moja pierwsza recenzja na kanale. A Słowa Światłości czekają na przeczytanie. Mark Elsberg, Blackout. No te książki się po prostu ładnie wielkością ułożyły. I dalej wcisnąłem Głuchowskiego z tekstem i z Future, które czekają na przeczytanie, bo jestem wielkim fanem Metro, a przez to stałem się także fanem samego Głuchowskiego. O, a tu co to jest? A to jest jakaś planszóweczka niedawno kupiona. Gramy? No i to by było już chyba na tyle, jeśli chodzi o toruńskie regały Okonia. Teraz, żeby pokazać wam resztę, muszę się przenieść o sto kilometrów stąd. Cześć, witam was, jesteśmy już w moim rodzinnym domeczku. Zaraz wam pokażę, co mam tutaj na regale. Ale zanim, zanim, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Proszę bardzo, taki mały wjazd na chatę. Proszę, poznajecie? Zobacz, proszę. Panuje tutaj trochę większy nieład, też z tego powodu, że no jak to w domu rodzinnym działanie sił zewnętrznych, na które czasem nie mamy wpływu i te książki są poukładane trochę może inaczej, aniżeli je zostawiłem. O, jest także fajny tutaj kubeczek, który wam pokazywałem na filmie o kronikach Jaru, magiczny kubeczek. Tutaj część moich zakładek została w domu. O, fajne, chyba sobie wezmę ze sobą z powrotem. Zaczniemy sobie od tej bliższej krawędzi, a tutaj mamy e, Tolkiena, trzy tomy Tolkiena, Władcy Pierścieni, jak widzicie w ilustrowanych e, wersjach. Dalej mamy Skazę Zbigniewa Zborowskiego, recenzowałem ją dla was. Lekko stronniczy. Marcin Mortka z Królewską Talią też recenzowałem dla was, bardzo wam się podobała ta recenzja. Jest Solaris Lema, Dziecko Odyna, książka, którą porzuciłem, jak widzicie. Nie wiem dlaczego, ale ją porzuciłem, po prostu może nie był moment. Naznaczeni śmiercią, jest kasacja. Znowu?
Aleksandra Polak, Król Kier. Larsona mam Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet i co ciekawe, ja tego nie przeczytałem, pożyczyłem tylko mojej siostrze, ona sobie to przeczytała. Grzędowicz Hel, czyli największe rozczarowanie zeszłego roku. No i oczywiście Adam Faber z kronikami yy, Jaru, pierwszy i drugi tom. Zaginiony symbol, który dostałem, o, dość dawno temu dostałem. I to były chyba moje początki czytania książek z dziesięć lat temu, przypuszczam. Ewinokcjum, nie wiem co to za książka, poradnik pozytywnego myślenia to również dostałem. Tak, ale dedykacji tu żadnej nie ma. E, Mac Mafia, jeżeli nie wiecie, wszystkie rzeczy związane z mafią są na takim wysokim szczebelku moich zainteresowań, dlatego no, kupowałem tego typu książki, nie do końca przez nie przebrnąłem. O, to jest Józef Piłsudski, człowiek żołnierz. E, dalej niżej jest półka, którą lubicie pewnie i wy, i ja też lubię tą półkę, bo ona jest w kolorze zielonym, odcieniach koloru zielonego. Jest tutaj cały cykl Christophera Paolini, e, poczyna, poczynając... A gdzie jest Eragon? No, ślepota. Myślałem, że Eragon jest zielony. Moim zdaniem jest dobra. Większość uważa, że nie jest dobra. Moim zdaniem Eragon, najstarszy, Brisingr i Dziedzictwo rozbite na dwa tomy, niestety, bo nie przeczytałem przez to, że było rozbite na dwa tomy, ale uważam, że seria ta jest naprawdę dla początkujących, e, młodych czytelników fantastyki. Dalej jest Harry Potter w tym wydaniu, wszystko oczywiście przeze mnie przeczytane, bardzo miło wspominam z Harrym Potterem moją przygodę. Duchy polskich miast i zamków, to powinno w zasadzie leżeć obok Bestiariusza, ale znalazło się tutaj. Al Capone, którą od mojej koleżanki Darii dostałem na urodziny któregoś roku. Wyspa Kanibali, też książka, którą chciałem przeczytać, bo zajarany byłem historią, ale chyba kawałek tylko przeczytałem. Król Szczepana Twardocha, jest i Gomorra, czyli też coś mafijnego, serial genialny, genialny, naprawdę genialny serial. I Robert Saviano to jest człowiek, który musi się do dzisiaj ukrywać, bo mafia go ściga przez tą książkę. trzynaście powodów, ja wam już kiedyś o tym mówiłem, mam trzynaście powodów. Kurczę, to jest wydanie sprzed dziesięciu lat, jedno z pierwszych chyba wydań w Polsce. Jest Hobbit Tolkiena, też moja ulubiona książka, ona powinna być gdzieś tutaj. No, ja na razie ją sobie tutaj położę. Są Becketa dwie książki, e, Szepty zmarłych i Zapisane w kościach. Nie ma Chemii śmierci, bo prawdopodobnie komuś pożyczyłem Chemię śmierci i ktoś mi nie oddał tej książki, a jest to najlepszy kryminał. Odezwij się, im szybciej, tym lepiej dla ciebie. Dalej leży Kłamczucha, której jeszcze nie dziabnąłem, i jest Szeptucha, którą niestety przeczytałem. Tutaj o tej dolnej półce nie będę się za bardzo rozwodził, bo nie ma sensu, bo są tutaj podręczniki, takie tam rzeczy, które były mi potrzebne na studia, do szkoły i tak dalej, i tak dalej, więc przejdziemy sobie po prostu dalej. Zaczniemy od mojego ulubionego, jednego z ulubionych autorów, a jest tutaj Mario Puzo. Przeczytane wszystkie książki, które tutaj widzicie, począwszy od Ojca Chrzestnego, wspaniałej, wybitnej książki, lepszej nawet aniżeli film, Omerta, również przeze mnie przeczytana. Powrót Ojca Chrzestnego nieprzeczytany, bo to już niestety Podjął się kontynuacji ktoś inny i mu niestety nie poszło. Sycylijczyk też. Kurczę, zielona. Mogłem o niej powiedzieć o zielonych książkach, które polecam, no ale widzicie, mam ją tutaj w domu, więc o niej zapomniałem. Świetne wspomnienie wakacji mam z tą książką. E, bardzo dobra książka, bardzo dobra książka jako dodatek do Ojca Chrzestnego. Świetna, można było poczuć ten klimat Sycylii.
Kapitalne, fantastico.
Rodzina Corleone przeze mnie nie przeczytana, bo też jest to e, inna osoba podjęła się odświeżania notatek Puzo i to mi się też nie spodobało. I Ostatni Don, również przeczytany ze świetną okładką, bardzo dobre książki. Dalej jest trochę fantastyki, czyli Pan Lodowego Ogrodu w trzech tomach. E, ja będę musiał sobie to odświeżyć, bo czytałem to dość dawno temu, jest mocno zachwalony, e, więc ja muszę sobie przypomnieć, czy faktycznie, faktycznie jest to ta, ta książka godna zachwalenia, bo teraz już po prostu nie pamiętam tego. Właśnie, historia z Pilipiukiem jest taka, że Oko Jelenia dostałem kiedyś na święta i mówię sobie, kurde, ktoś mi kupił używaną książkę z jakiegoś antykwariatu. A nie, po prostu ta okładka taka jest i jest naprawdę... No, Fabryka Słów robi moim zdaniem najlepsze okładki do fantastyki, tutaj nie mają konkurencji aż takiej. Mam też kroniki Jakuba Wędrowycza, ale no jakoś nie zagrało coś. I niżej, i niżej jest to, to, to co lubimy też najbardziej, to co ja lubię najbardziej, to jest pozostałość kolekcji Stephena Kinga. Jest też Mroczna Wieża, cztery tomy w innym wydaniu. Czarna Bezgwiezdna Noc, czyli opowiadania. Cztery pory roku, także opowiadania. Komórka, przeze mnie przeczytana, książka bardzo aktualna nawet dzisiaj. Łowca snów, Christine przeczytana, Kujo oczywiście też przeczytany. O, tutaj jest Mroczna Wieża też w jakimś innym dziwnym wydaniu, gdzieś złapałem, przypuszczam na jakichś targach i chciałem mieć. Oczy Smoka, uważam, że bardzo dobra powieść, taka bardziej fantastyka. Po zachodzie słońca, czyli opowiadania Stephena Kinga. Tak, Bezsenność w takim małym wydaniu, nie polecam czytania z takimi małymi literkami. Sklepik z marzeniami przeczytałem w tej wersji właśnie pocketowej i było warto. Naprawdę było warto. Sklepik z marzeniami jest to genialna książka. Gra Geralda jeszcze nieruszona. Z mniejszych Ostatni Bastion Barta Davesa. Cmentarz zwierząt, Mroczna Połowa, Pokochała Toma Gordona. To są też książki moje początki ze Stephenem Kingiem, bo stać mnie było wtedy tylko na książki za dwadzieścia cztery złote, jak chodziłem do liceum, więc szedłem do e, księgarni, kupowałem to co najtańsze od, od Stephena Kinga i były to najcieńsze oczywiście książki, więc ja, ja je wszystkie mam. Wielki Marsz, e, genialna powieść, aktualna także dzisiaj. Mizery, pierwszy tom. A, zacząłem sobie niby kolekcjonować, ale uznałem, że nie ma sensu, skoro praktycznie wszystkie mam książki, te, które się tutaj ukażą. E, tak, tutaj jest trafny wybór także dla mojej mamy książka chyba. A tutaj jest e, Stoker, aha, Dracula Nieumarły. To jest jakaś kontynuacja, przypuszczam, Drakuli. Za siedem złotych gdzieś tam wyrwałem, mówię, o Dracula biorę. Niżej tu już za bardzo nie ma co pokazywać, bo tutaj też są podręczniki. Sztuka kochania Wisłockiej. E, krępujące wspomnienia z dzieciństwa z tą książką. Alchemik. E, przeczytałem Alchemika. Książka jest podpisana przez e, Janusza Palikota, kulisy Platformy. No, ja się w polityce kiedyś troszeczkę udzielałem, ale tylko troszeczkę przez to, że byłem na studiach politologicznych. No i moi drodzy, to by było chyba na tyle. Nie ma tutaj więcej wam pokazywać. Pokazywałem wam chyba prawie wszystko, co mam, co was może zainteresować. Gdzieś tam mówię, jest coś jeszcze poukrywane. No co mam wam powiedzieć? Potrzebuję regałów, potrzebuję mieszkania, gdzie będę mógł mieć wszystko na takiej fajnej, wielkiej bibliotece, bo marzy mi się taka ogromna biblioteczka na ścianie, gdzie wszystko będzie fajnie e, wyeksponowane, wszystko poukładane tak jak chcę i będę mógł sobie nagrywać tam filmy, w końcu stanąć przed kamerą i po prostu pogadać, a nie głowić się i troić, jak tu znaleźć fajne tło. No i moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał wam się ten bookshelf tour w moim wydaniu. Dużo tego było, starałem się ciąć jak najszybciej, żeby dużo czasu wam nie zająć. Jeżeli się wam podobało, koniecznie zostawiacie łapkę w górę, bo pozwala to dotrzeć do większej liczby odbiorców. E, subskrybujcie mój kanał, wciskając czerwony przycisk, wpadajcie na Facebooka, Instagrama, bo tam jestem bardzo, bardzo, bardzo aktywny. Pamiętajcie o grupie na Facebooku Okonki w sieci, gdzie możemy sobie dyskutować. Jest takie forum, gdzie możemy, wy możecie pogadać ze mną, ja mogę pogadać z wami. Tyle, co ja mogę jeszcze powiedzieć. I żegnam się już z wami, miło było zrobić tą oprowadzkę, ten wjazd na chatę, a nawet dwie do Okonia. Teraz już wiecie, co okoń trzyma na półkach i to powinno wam na jakiś czas przynajmniej wystarczyć. Trzymajcie się, pamiętajcie, że Okoń w sieci zawsze dobrą książkę wam poleci. Z książkowym pozdrowieniem.